Tak na wstępie tego filmu chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli jesteście nowi na kanale i nie subskrybujecie go, to macie tutaj właśnie pięć ostatnich osób, które zasubskrybowały kanał. Dziękuję wam bardzo. A jeżeli wy chcecie się znaleźć tutaj na tej liście, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem yy, i wtedy możliwe, że się tutaj znajdziecie. I jeszcze chciałem powiedzieć, że sto dwadzieścia łapek na, pod tym filmikiem równa się kolejny film. No, a ja nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, mordki, arena właśnie wystartowała, gram sobie tutaj e, w drużynie żółtej, gram z totalnymi randomami, nie wiem, dobrałem ich do teamu, zobaczymy, jak nam wyjdzie gierka. Mam nadzieję, że chociaż wygramy tą arenę, taki jest plan. Dobra, ja tutaj się ulepszam, widzę, że chociaż łóżko budowali, więc już jest dobrze. Widzę, że tutaj jeden gościu się budował i spadł, więc, więc nie fajnie. Dobra, tutaj się dobuduję za niego. Mam nadzieję, że ja nie spadnę jakoś głupio. W sumie miałem trochę przerwę od Bedwarsów właśnie, bo chyba nie grałem z tydzień. No, z tydzień na luzie nie grałem. No i, i nie wiem, jak mi teraz pójdzie. Mam nadzieję, że nie będę nobił. Dobra, idziemy do tych niebieskich, znaczy do tych niebieskich, czekajcie. Zieloni są tutaj, tak? No to spróbujemy w sumie tych zielonych zniszczyć. Nie wiem, jak mi się uda. Pewnie mi się nie uda, bo tutaj drugi leci. Dobra, dobił mnie drugi. Nie miałem szans w sumie, nie wiem, po co tam poszłem, no ale wiecie. Nie wiem. <laughs> Tak myślałem, żeby tam pójść. Dobra. Idziemy jeszcze raz. Idziemy jeszcze raz, próbujemy jeszcze raz. Spróbujemy tutaj, um, nie wiem, zebrać jakieś emeraldy. Mam nadzieję, że uda nam się zebrać jakieś emeraldy. Przynajmniej chociaż ze dwa, proszę. Ze dwa emeraldy. O nie, zielony już tutaj jest ulepszony tak na maksa, nie? Na maksa, znaczy na maksa. Jest dobrze ulepszony, bo ma zbrojkę i mieczyk i w ogóle, a ja nie mam nic. Dobra, typa zabiliśmy, no ale co z tego, jak to był czerwony, on nie może żadnych emeraldów, więc lipa. Czekajcie, mm, on tutaj idzie, czekajcie, damy radę go zabić tak z tyłu, czy nie? Chyba nie, nie uda się nam, no nie udało się nam. Ale dobra, mam nadzieję, że jakoś uda się nam łóżko im rozwalić. Taki jest plan przynajmniej. O nie, no, o nie, dobra, <laughs> zrobił mnie. Nie, a ja już myślałem, że on, wiecie, że pobiegnie do przodu, a ja, a ja będę łóżko niszczył, ale jednak się nie udało, dobra. Kupujemy tutaj e, zbrojkę sobie tak samo, bo kurczę, no jakby zbrojki, jakby zbrojki. Nawet wełna nam nie wyjdzie, serio. Bida fest, bida fest mordy. Dobra, kupuję sobie wełnę. Okej, zielony tutaj do nas idzie, więc nie fajnie. No nie, serio będzie się budował? Najgorzej, najgorzej jest tak, jak ktoś się buduje. Dobra, Marta, poradzimy sobie z tobą, nie ma, nie ma problemu. Tylko że on się tu właśnie buduje, tak? Więc lipa jest w sumie. Lipa, lipa. Ostra lipa, dobra. Tak nie masz szans, morda, więc... O kurczę, ale mnie zrobił. Dobra, skończony, dobra, skończony. Ale nie lubię, nie lubię właśnie takich... Yy, nie lubię właśnie takiej yy, walki na dystans, w sensie, że yy, on się buduje na przykład na do góry, a ja też muszę się budować do góry. To, to, to jest wtedy średnie. Zamiast, wiecie, od razu iść na klepę, to, to wiecie, buduję się do góry. Dobra. Tutaj niebieski jest, tego niebieskiego trzeba skończyć.
Kurczę, nie wiem, czy mi się uda, bo wtedy spadłem z wysokiej wysokości, no właśnie. <laughs> Zielony go skończył, ale mnie zabił niestety. Dobra, czekajcie. Mam nadzieję, że, mm, że wyjdzie mi tu jakiś mieczyk, przynajmniej kamienny, nie? Przynajmniej kamienny już będzie dobrze. Dobra, dziesięć, dziesięć, dziesięć mam, więc spoko, mieczyk kupuję. Tu już za złoto nic nie wyjdzie, bo chyba tutaj, z tego co wiem, to na czwórkach właśnie T N T kosztuje chyba osiem złota? No chyba tak, dobra. Dobra, ale w ogóle ile jest teamów, nie? Czerwoni, żółci, yy, zieloni i, i niebiescy, więc kurczę. Jest komplet teamów, w tym co czerwoni już nie mają łóżka. Więc czekajcie, idziemy do niebieskich, bo wiedziałem, że niebiescy dwóch poszli właśnie do czerwonych i tutaj trzeci poszedł, więc yy, spróbujemy właśnie niebieskich zniszczyć. Jak nam się uda, to będzie fajnie. Ale tutaj widzę jeden typo też ogarnia im łóżko, więc yy, nie wiem, nie wiem. Ale mam nadzieję, że jakoś się uda. Dobra, czekajcie. Uda się? O nie. Tak, udało się. Jest, dobra, jednego już nie ma. Typa. I, i drugi zielony nas skończy. Dawajcie tego zielonego. Dobra, ale zniszczyliśmy niebieskich, więc spoko. Jednego nam się też udało zabić, więc też fajnie. No i dobra, odradzamy się. I kupujemy sobie mieczyk. Pyk, pyk. E, dobra, brakuje nam jeszcze do mieczyku dwa, to ja sobie tutaj poczekam. Dobra, stać już nas na mieczyk, więc spoko. Kupuję sobie tutaj mieczyk na szybkości, wełnę i, i spróbujemy właśnie tych niebieskich iść skończyć. Ale fajnie, że właśnie udało nam się niebieskich yy, tego, znaczy udało się nam zniszczyć łóżko, bo wyczuliśmy ten moment, kiedy oni właśnie poszli do, do czerwonych. My właśnie, a znaczy my, wtedy ja właśnie zniszczyłem łóżko dla nich, więc, więc wyczuliśmy ten dobry moment. Czekajcie, bo tutaj zielony ucieka. Zielony ucieka, no dobra, niech sobie ucieka. Ja tutaj idę, spróbuję tych niebieskich dwóch wykończyć, mam nadzieję, że mi się jakoś to uda. Tutaj jeden z łuku nawet nie wie, że tu chyba jestem u niego, więc jego już nie ma. On nawet nie wie, że już go nie ma, znaczy już wie, bo... A teraz tego. Spróbujemy teraz tego, uda się nam? D- tak, udało się dwóch. O kurczę, to była klepa, dobra. Ale musimy sobie odłożyć też surowce, bo kurczę, ciężko będzie, znaczy głupio by było je stracić. Ale czekajcie, tutaj jest ten czerwony jeszcze, no właśnie. Tutaj jest ten czerwony, więc lipa wam powiem. E, lipa, lipa. Czekajcie, <laughs> myślałem, że ten żółty mnie chce bić, nie? Pyk, uda się nam? O kurczę, nie trafiłem, serio, no dobra. Jednak mi się nie, nie, nie udało trafić. No ale czekajcie, wiecie jak spróbujemy dobudować się do niego, mm, dobudować się do niego spróbujemy właśnie wełną i, i spróbujemy go fireballem yy, walnąć, więc zobaczymy, czy nam się to uda. Dobra, ja tutaj się buduję na szybkości tam do góry, spróbuję go jakoś tam zniszczyć, jeżeli mi się to uda. O kurczę, patrzcie, zielony tutaj jest. No dobra, niech sobie idzie, niech sobie idzie. A ja tutaj się spróbuję dobudować. Gdzie jest ten czerwony? O lol, ten czerwony jest tutaj. Okej, <laughs> okay. Spadł na mnie czerwony. O nie, swojego rzuciłem, no nie.
Sorry mordo, sorry mordo, jeżeli to będziesz oglądał, to sorry, nie chciałem. Chciałem właśnie e, tamtego czerwonego e, fireballem <laughs> rzucić, ale niestety tak niefortunnie trafiłem, że właśnie swojego rzuciłem. Dobra, wiecie co? Kupimy sobie łuk. Kupimy sobie łuk, myślę, że to będzie właśnie dobra e, opcja, żeby właśnie tam załatwić innych. Dobra, kupiłem sobie łuk, na pewno sobie ulepszę te narzędzia, bo wtedy to była tragedia, jak niebieskich niszczyłem, no kurczę. Takie narzędzia to się wiecie, e, długo niszczy, więc, więc nie fajnie. Dobra, odkładam te, te kurczę, ale mamy szesnaście strzał, to jest za mało, to jest za mało. Czekajcie jeszcze, o dobra, okej, teraz będziemy mieli więcej, więc spoko, teraz akurat, teraz będzie git. Dobra, odkładamy to, odkładamy to, spróbujemy tego zielonego tutaj. O nie, uciekajcie, boi się, czyli nas się boi. Boi się nas. Dobra, i, i lecimy na zielonych w sumie. Lecimy na zielonych, dobra, pyk. Trafię go? Nie trafię go niestety. Dobra, spróbujemy tych zielonych w sumie e, zniszczyć, tylko że jak zginę, to będzie lipa, bo wtedy stracę łuk, więc, więc nie fajnie. A, a zieloni już nie mają łóżka. To tylko jeden zielony został, lol. A ja się dopiero teraz o tym dowiedziałem, nie? Teraz sobie tak patrzę i jeden zielony został, więc kurczę, toż to już wygrana arena sto procent, nie? Wygrana arena sto procent. E G G, wygraliśmy. Dziękuję mordki wam za oglądanie, jeżeli wam się odcinek spodobał. Chcecie więcej takich odcinków, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, suba z dzwonem i, i widzimy się na następnym odcinku. I elo mordy!